Cześć, z tej strony jestem Dominikuh jeden i dzisiaj jest e, drugi część zgniatania czegoś i zga musicie zgadnąć, co to jest.
Jeden.
Stefan.
Butelka z, ga, z gazu, butelka tylko gazo, butelka gazowanej wody, tylko jest wlana zwykła woda. I opancerz.
I oczywiście tutaj mamy naszą super maszynę.
Trzeba wszystko podsuwać.
Ale żebyś to od motoru zostawił. Nie wiem, co to jest.
To, to chyba gaźnik.
Nie, ty jesteś gaź.
Lubię.
Jesteś gaźnik.
Lubię.
Tylko że nie zgub śruba. To będzie idealne na kamerę.
Ale się ubrudzi.
Czemu ty mówisz na telefon, apa, e, na, na aparat telefon? <laughs> To jest ważne w ogóle.
No co?
Widzowie, tutaj jest nasza.
Tutaj, żeby się nic tutaj, żeby...
Tutaj jest, widzowie, nasza super zgniatarka za sto pięćdziesiąt tysięcy, widzowie.
No.
Stefan kupił, żartuje.
Nagle.
Jesteśmy w tym, w, na, w garażu, tutaj się naprawia. Przy okazji auta się trzyma.
A co, a co się robi w garażu?
No naprawia.
To po co ją robią? Nie jeden dwa.
Ale to nie wygląda jak garaż trochę. No to ma chyba z dwanaście lat, nieważne, nie wiem.
Jak nie jest, to po co się wkręcać?
Stefan wyciera, widzowie.
I trzeba coś tu podłożyć. O, pustą, puste piwo. Idealnie.
Piwo? Co się boi? Co tu piwo robi? Te piwa to tu są już, człowieku, z... Ja pierdzielę.
Rok.
Z rok albo dwa.
Tak, gdzieś, gdzie ja to wczoraj zostało nabite, dzisiaj już to nagrywane będzie.
Tym nawet liście są?
No oczywiście dwa rodzaje liści.
A jak to się połamie, to to ten, Stefania.
Co się połamie?
No, gówno.
To się nie powinno połamać. Plamo.
Widzowie, i chyba we wtorek robimy nową serię Katowanie Leona. Jak nie, wie, nie wiecie, co to jest Leon, nie chodzi mi o ten, nie chodzi mi o imię i o samochód, tylko chodzi mi o... Nie ma, nie, nie mów, zobaczy się, we wtorek być może, albo w poniedziałek, nie wiadomo kiedy.
Ule. Widziałem, powiem wam jak...
Nie, nie mów nic już o tym.
A ja powiem widzowie co, jak to było robione. Najpierw zwykła moja butelka z takiego domku drewnianego. W ogóle tam go nie używam.
Kurde, bo...
Butelka, na, wlana woda zwykła z tlenu. Potem te y, brązowe taśma budowa, potem liście, potem kartka owinięta, potem taśmą na tą kartkę, potem liście, te potem zakrętki i taśmą. I obudowane wszystko.
Stefan zgniata. Ej, to, to jak walnie, to tu się nic nie wyleje chyba.
A tutaj jest zaklętka.
Zusiu.
Bo to załatać.
Syn.
Jest taśma, to bym mógł to załatać. O.
To się przedziurawi bardziej.
O tu, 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 tu.
Ej, bo będą prawa autorskie, debilu.
Promocję mamy! O. O, tu się, bo zaklętka boję się, żeby steli.
Ty wystrzelisz.
Stefan. Taśma.
O, coś się tu mo...
O, wi, wi, widzę, pokaż, widzę.
Coś tu mokre się robi. Coś tu wyprysło jakby. Dziura jest na pewno. W ogóle jest tam woda?
Ja ci dużo jest, pełne. Patrz, widzę, pokaż, widzę tutaj jakieś zaklętki. O, odkleję troszkę tutaj, widzicie? Tutaj, pokaż, pokaż. Chodź, chodź, tutaj! Tutaj, patrz, patrz, no tu.
Wow. Widać.
Odsuń, bo tutaj najlepiej to woda. Zaglądam to.
Ja pokręcę.
Co?
Później.
Widzicie? Widziałem. Patrzcie. Nie ma żadnej dziury.
Pod szopem tu, tutaj gdzieś odpala światło, chyba tu.
O, widzowie tam i się...
Działa. Stefan rzuci stąd ten, na beton.
Widzowie, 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 ale nie. To nie ma żadnej dziury. Słychać.
A tu w ogóle jest woda?
Jest.
Tylko Stefan nie spadnie.
No, słychać.
Stefan nie spadnie.
Widzisz?
Co? Tu, ja tu nie byłem z dwa miesiące.
Ja to...
Szopy, dwa kilometry, nie no, kilometr od mojego domu. Ej, bo ja to czekaj. Widzowie, Stefan będzie zrzucał za...
Widzowie, zwolnijcie sobie czas, jak będziecie to oglądać. A potem mi się z okna tam rzucę.
Co? Auto otwarte?
Nie, otworzę sobie. Dobra, rzucam. Trzy. Widzowie, zwolnijcie sobie to na trzy, dwa, jeden.
Dobra. Co, nic się nie stało? Nic się nie stało, dawaj jeszcze raz. Słyszycie? Jest woda. Ej, no ta, co to jest za butelka od gazowa?
Nie wiem, tam była kartka.
Od Stez...
To zwykła
Ale to nie będzie przynajmniej praw autorskich, bo jest zataśmowane jakby butelka, to nie powinno. Stefan, odwróć się. Stefan ma coś brązowego na dupie. Sobie.
Sam ta butelka będzie dobra.
Dwa razy.
Przeżyła. Dobra, dawaj może stamtąd.
Z okna?
No, albo jak...
Nie, nie, rzucę.
Nie, jakbyś rzucił w dach i ona by się tak odbiła. Jakbyś w dach rzucił i by tak odbiła się.
A jakby to, to, to jest stare, to, to może się zawalić.
A nikt się nie kapnie.
A jak, jak to się, jak to się zawali, bo to jest to, to nie ma rok dopiero.
Kura.
To jest trzynaście lat, to może ma sześćdziesiąt. To nie ma dwa. Zrobię tak, tak, tak rzucę w górę i a potem jeszcze tak zrobię.
Nie, bo się całkiem zepsuje. Nie chodzi o to, żeby tylko przez to. To światło coś daje, czy zgasić?
Co?
Zgasić to światło, czy co?
Nie, daj mi.
Nie, a tak mocno to po butelce od razu. Ło. Nie ma wody w ogóle. Czekaj, znaczy nic się nie wylało, to jest za wytrzymałe. Jezus, siano spada.
Ja rzuciłem. To tak jakby były krowy chyba.
Dobra, dawaj. Dawaj, chodź na strych.
O co? Dlatego...
Jak ja tu dawno nie byłem.
Ale dla ciebie piszę.
Na strychu jestem. Boję się.
Czemu?
Jak, jak ja mam stąd wyjść z kamerą? Jak tu jest wys...
To, to podaj, po, podaj mi kamerę.
Nie.
Tak. Tym kiedyś jeździłem.
Widzowie, to jest Stefana maszyna.
Kiedyś jeździłem.
Stefan jak miał pięć lat, to tym maszyną jeździł.
No tu pisze laptop, ty!
trzysta koni, jeb Raptor. To jest jeb Raptor.
Laptop tu pisze. Jeździłem.
Stefana rowerek. Mój rower z sześć, pięć lat temu. Albo trzy, nie wiem. Umiesz to okno otwierać? Ty, żeby się nic nie zepsuło, bo to ma z dwadzieścia... Nie no, to ma z sześćdziesiąt lat ten dom.
To jest...
To jest komin. Czekaj, może ja otworzę. Tylko żeby nie rozwalić okna.
O nie.
Jak wysoko.
Trzymaj.
Tam też jest szopa.
Te.
Cztery szopy mam.
Tam.
Czekaj, stop! Nie, ja idę na dół i... Nie, dobra. Ale nie będzie widać, co się... Z... Trzeba stąd zejść szybko.
Patrz.
Nie, nie ma dziury i to, to mniej walło niż ten, ten. I teraz to zamknij.
O.
Ale o kur... żeby nie zwalić okna, bo te okno to... Powiedz, że się zamknie.
Już umiem zamykać to. O. Tylko się nie zwali. Wiecie, co zrobię? Tak zrobię. Tutaj wejdę i tak. I już będzie pięknie.
Idziemy po butelkę. Tam jest te okno, to jest pierwsza szopa, to jest druga szopa. No i butelka wylewa się.
Wylewa się?
Jest całe.
Tak.
Tak?
Chyba.
Ale wody bo...
Chyba gdzieś tutaj jest wody. Tyle.
Tylko co cię boli?
Chyba gdzieś tam w środku jest woda.
Pokaż. Nie no.
Na pewno.
Cóż, czekaj, cicho, dla widzów. Muszą słyszeć. Gdzie idziemy?
Teraz ze schodów. Widzę.
Dobra. Widzowie, motyl.
Odleciał. O, o, wreszcie doszłem po kilku minutach. Chodź, Stefan, idziemy, widzowie, na remizę. Tu, tutaj Stefan chciał zniszczyć.
Chodźmy na schody.
Ej, nie wiem, czy zauważyliście, ale ten dom jest tak podobny do mojej szopy.
Nie ma kamerka. Ale kolenda była.
Wiem co. Rzuć jak najwyżej butelkę.
Ej, nie, tam.
Nie. Tak nisko? To wytrzyma z czołg.
No czołga to nie. Idziemy na schody. Wyjdź tutaj.
Co cię wzięło?
Obok schodów.
Co cię boli? Czy aż tak cię to boli?
Nie biegnij.
No szybciej.
Ale nie, schodów na...
Stefan wchodzi. Nawet się wody nie wylało. Zrób, Stefan, swój słynny skok. Zrób wczorajszy słynny skok na butelkę.
Nie.
<laughs> Jak, jak oglądaliście poprzednią część niszczenia butelki, to pamiętajcie, Stefan robi słynny skok na butelkę.
Ja serio.
Stefana butelka pokonała. Stefan taki udany.
A na Steam się w ogóle nie zlaniłem się.
<laughs> Ale czas, bo jak do... Dobra, nie, no tutaj jest słabo.
Dobra, teraz rzucę tak. Na, teraz ze schodów chodź.
Co cię boli? Czy aż tak cię to boli?
Tutaj. Ja, chodź. Ale idę na górę, mogę.
Ale ty jest ciasno.
No tam ten pan, jeden palec mnie boli, to...
Ja ci to rzucę.
Nie wyszło!
Nie chcę.
To... Au! O!
Rzucę ci to.
O! O!
O, robię robotę.
O! Nie wyszło to. Woda na pewno się już wylała.
Skąd wiesz?
Na pewno.
Nie, no to jest chłopie niezniszczalne, nie?
Idź tam, idź tam.
Piszcie, widzowie, jak to skatować.
Idź tam. Zobaczymy, czy widziałeś gadną. Bo jeszcze my też nie wiemy.
Dawaj kamienie, idziemy do kamieni.
Może w kamieniach się przedziurawi.
Ostatnia szansa. Chodź. Dobra, widzę, rzucamy. A trzy, dwa, jeden.
Czekaj, cięcie jest! Cięcie było!
Naprawdę?
Nie, na niby.
Naprawdę?
Na niby!
Powiedz!
No mówię na niby!
O!
Ała! Ała! Proszę.
Widzowie,
Dawaj na kamienie.
widzowie. Troszkę chyba się wody wylewa.
Stój, daj to. Ale tu jest nic. Ta butelka naprawdę, widzowie, jeżeli chcecie, żeby wasza butelka była wytrzymalsza o co najmniej dwadzieścia procent, to za tą, za taśma mójcie, zrób, powiedz, jak zrobiłeś ten pancerz.
Dobra, na początku szarą taśmą, liści trochę. Nie, jak chcecie napić się, to nie zamykajcie tego. Zakrętki, tu jest zakrętka. Nie, potem ten papier, potem papierem, potem znowu liściamy, potem, potem tak za, potem zakrętkami.
Potem ten? Ale czarną taśmą też robiłeś?
Nie, zakrętkami białą. Sala, ta brązowa i biała i...
Dobra, idziemy na kamienie, chodź. Widzimy się, widzowie, na kamieniach. Bingo! Tyle kamieni powinno wystarczyć, co Stefan?
No.
A jakbyś kamieniem przyczesnął butelkę?
Ale zanim to zrobimy, to na początek... No i po prostu nie wiem, co do tego trzeba zrobić. Co? Szkło rzucić?
Szkło nic nie da.
Nie, ale może tu trochę pęk szkło leci, to się zrobi.
Nie, ja bym to zgniótł kamieniem.
Dobra.
Podłóż to tu. I zgnieć. Ile to waży? Letkie, co nie? To, stop! To tak przeważ tak w górę i... Czekaj, jeszcze skocz na to.
Nie.
Stefan, zrób słynny skok.
O, poczekaj to. To mnie utrzyma, rozumiecie? Butelka.
Nie, no butelka to jest, widzowie, w tym odcinku nie, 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 no to, to, ło, to jest niezniszczalne.
Ej, no, butelka.
Butelka jest niezniszczalna, no naprawdę.
No, rozumiecie to?
Ja nie wiem, czy jakby...
Zwykła butelka, zwykła, to zwykła butelka.
Tylko pancerna.
No nie, to zwykła butelka, tylko no, trochę, no, człowiek, który ulepszył ją. Zgniotła się troszkę. Tak. O nie, butelka się już tak, taka jakaś jest.
Dobra, ja to zrobię.
Ta, ta butelka taka jest.
Cicho. Zróbmy słynny...
Widzowie, butelka.
Cicho!
Widzowie, butel.
Jest, patrz.
Widzowie, patrzcie, butelka jest jakaś taka.
Dobra, widzowie, robimy kolejną część.
Nie. Jak?
Żegnaj się.
Nie!
Tak, dobra, Stefana żegnanie to... Nie! Widzowie, to już by było wszystko na ten odcinek. Jeżeli wam się podobał, to subskrybujcie mój kanał i pa pa!
Czemu? Pa.
Pożegnaj się.
Pa.
Aha, bo Stefana żegnanie to nie!
Poczekajcie, poczekajcie. To. Pa.
I to będzie już koniec odcinka.
Pa.